Cześć kochani, z tej strony SzymonMichalik z DrogaPoSukces. Dziś na początek chciałbym zadać Wam pytanie. Jak myślicie, ile mogła kosztować najdroższa pizza na świecie? I jaką walutą została ona zapłacona? Tego się już akurat pewnie domyślacie, ale odpowiedź już za kilka chwil. A najpierw dla utrwalenia przypomnijmy sobie kilka rzeczy dotyczących Bitcoina. BitCoin został wypuszczony na światowy rynek w formie manifestu przez Satoshi Nakamoto. Stworzony został algorytm, który jest napisany od A do Z i został on rozpowszechniony w formie e, tak zwanego pozytywnego wirusa. Czyli kto posiada portfel i bitcoiny, jest nim zarażony. Czyli jest to sieć naczyń wzajemnie połączonych, e, nie mającej centralizacji, więc nie ma możliwości go tak naprawdę wyłączyć. Ze względu na to, że jest już ponad dwadzieścia milionów użytkowników portfeli bitcoinowych na całym świecie. A ponadto jest już też bardzo rozbudowana cała infrastruktura dla bitcoina. No to dobra, więc to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o przypomnienie takich podstaw. Więc możemy powoli przejść dalej. Na pierwszy wzrost wartości bitcoina użytkownicy czekali osiemnaście miesięcy. Stąd moje pytanie o pizzę. Z tego względu, że dwudziestego drugiego maja dwa tysiące jedenastego roku grupa programistów i informatyków siedziała sobie na czacie i dyskutowała na temat bitcoina i jego przyszłości. I wtedy jeden z, programi-, z programistów z Kalifornii zadał pytanie: wiecie co, mam pełno bitcoinów z miningu, zjadłbym pizzę. Kto się podejmie tego zadania, że ja płacę w bitcoinach, a ktoś tam płaci w dolarach czy w innej walucie, nie ma to znaczenia. Ja chcę zjeść pizzę. No i odezwał się do niego Londyńczyk. Yy, powiedz, jaka to ma być pizza, daj adres, telefon, ja to załatwię. No to okej, ile mam ci przesłać bitcoinów? No i przelał mu dziesięć tysięcy bitcoinów o wartości dwudziestu pięciu dolarów. W przeliczeniu na dzień dzisiejszy daje to wartość około sześciu milionów dolarów. Dlatego można powiedzieć, że była to najdroższa pizza w historii świata. No ale wtedy, tak naprawdę w dwa tysiące jedenastym roku, nie miało to takiego znaczenia, gdyż wartość bitcoina równała się około tam dziesięciu centów. Więc tak naprawdę nic. Ale po tej informacji wiele firm i branż zaczęło akceptować bitcoina oraz interesować się tematem. Media też zwęszyły wtedy ten temat i oznajmiły, że jest to swego rodzaju novum. I cena szła do góry, pół dolara, dolar, pięć, dziesięć tam. Po czym w grudniu dwa tysiące trzynastego roku cena na niektórych giełdach osiągnęła zawrotną wartość prawie tysiąca dwustu dolarów za jednego bitcoina. Wiele osób w tamtym okresie zostało milionerami i multimilionerami. Teraz taka ciekawostka o Facebooku. <laughs> Pewnie każdy z Was o nim słyszał.
Mark Zuckerberg, założyciel, zapłacił odszkodowanie braciom Winklevossom, którzy na samym początku zainwestowali w bitcoina półtora miliona dolarów. I teraz zastanówcie się, kto wyszedł na tym lepiej? Właściciel Facebooka czy, czy bracia Winklevosowie, którzy posiadają swoją giełdę Gemini oraz wiele różnych firm związanych z bitcoinem i infrastrukturą. Więc w ostatecznym rozrachunku też tak naprawdę dobrze się mają i dobrze na tym wyszli. Mimo tego, że zostali odcięci od praw i od wpływów z Facebooka przez Zuckerberga. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Dosyć krótko, ale tak dosyć zwięźle też mam nadzieję. W następnym odcinku opowiem już o tak zwanym miningu i kopaniu bitcoinów, więc tym samym kończy się takie małe wprowadzenie, powiedzmy, a zaczynają się już tak naprawdę konkrety dotyczące wszystkiego, jak to działa, funkcjonuje. Będę też pokazywał, jak to wygląda ze strony technicznej. Także mam nadzieję, że znajdą się osoby, które będą chciały zobaczyć kolejny odcinek i ogólnie kolejne odcinki związane z tym wszystkim. Więc subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia. Cześć!